Świeży czosnek niedźwiedzi zbierany w miejscach, gdzie wolno, w drodze powrotnej ze Słowacji. Jogurt grecki, pieprz, sól, pielucha i niech sobie wisi. Na razie mieszamy, mieszamy, mieszamy. Będzie serek z czosnku niedźwiedziego. Mieszamy, mieszamy. Mieszamy, mieszamy. Przyprawy, jakie były, każdy już mówiłem, czyli sól, pieprz, troszkę czosnku granulowanego, jogurty greckie i czosnek niedźwiedzi. Za chwilę to będzie w pieluchę i powieszone nad jakimś naczynkiem, żeby woda sobie odciekła.
Kolejny etap robienia serka do smarowania z czosnku niedźwiedziego, czyli montowanie mieszaniny w pieluchę tetrową.
Składamy tetrę, robimy kuleczkę. O, i patrzcie, jak idzie już woda z jogurtu. To sobie odcieknie. Dzień, dwa będzie ściekało, wisiało i po dniu, po dwóch dniach, zależy kto co lubi, czy bardziej mokry, czy bardziej suchy serek do smarowania. Zależy kto co lubi. Będzie gotowy. Dzień, dwa i można jeść. I tak sobie zwisa, tak jak wspomniałem, dzień, dwa i można sobie jeść. Smacznego.